Siemaneczko, wariat. <clears throat> Słuchaj, pobierz sobie Afterburner ze strony M S I Afterburner. I tak, mm, pobierze ci się to i pobierze ci się to. Że, żeby były widoczne F P S-y w którymś rogu, to musi być to zaznaczone, to sobie ustawiasz lewy, prawy, góra, dół. Yy, pozycja od boku i od góry, ile chcesz, to sobie tam ustawiasz. Nawet i na środku można to ustawić. O, a tu wchodzisz monitoring, <clears throat> jakie G P U masz i tak dalej, możesz sobie opisać. Zaznaczasz sobie to i zaznaczasz sobie zastąp grupę. Wpisujesz sobie nazwę swojej karty. Eee, jeżeli nie chcesz karty i tak dalej, to nie zaznaczasz sobie <coughs> wtedy tylko, mm, jeżeli chcesz mieć same F P S-y, to sobie zjeżdżasz na dół. O. I żeby ci nie skłamać, e, od tej zakładki musi być pokaż O S D. I tutaj sobie zaznaczasz mm, to mm, od tego nie musisz zaznaczyć, od tego. Po prostu naprawdę no, sobie najeżdżasz, tu sobie zaznaczasz, zastąp grupę, no nie? <clears throat> Nazwę, bo tu będzie G P U albo coś tam. I zastosuj normalnie. I tak jakbyś sobie no, testował nawet kartę graficzną swoją przez e, Fullmarka, cokolwiek. I masz, one ci wychodzą wszystkie. E, nie w każdej grze też e, pozwalają na używanie Afterburna. Pozdro, mordeczko. Fajne filmiki z D M Z. <laughs> Widzę, że tam świetnie się bawisz tą rurką.